Dzień dobry, właśnie się zbudziłem. Dziś porozmawiamy o laktacji. Jak to było ze mną, jaka to była nasza droga mleczna. U nas się zaczęło bardzo ciężko, bo kiedy przyszedł na świat w 34 tygodniu, jako wcześniak trafił do inkubatora. Moje mleko, moje ciało jeszcze nie było przygotowane całkowicie do tego, żeby karmić, bo jednak to było za wcześnie. Oczywiście nie powiem, że to była depresja, ale czułam się fatalnie. Czułam się fatalnie, że mój malutki słodziak bardzo mnie potrzebuje, a ja nie mogę mu dać tego, co dla niego jest tak bardzo teraz ważne, czyli mleko mamy. Mój pokarm dopiero przyszedł na czwartą dobę, na czwarty dzień. Na drugi dzień mój synuś, ja mu dawałam, wyciągali mi go z inkubatora i ja go przystawiałam do piersi. Ale kiedy robili mu sondę, żeby zobaczyć, czy w ogóle ma cokolwiek w żołądku, to nie było nic. I musieli go dokarmiać mlekiem sztucznym przez pierwsze 3 dni. I spadł z wagi. Spadł pół kilograma i zdecydowali się, żeby go dokarmiać dożylnie. I wtedy jeszcze bardziej czułam się taka winna, taka bezsilna. Dlaczego wszystkie inne matki karmią, a ja nie? Zwłaszcza, że ja wcześniej miałam dwóch synów, znaczy mam i karmiłam piersią, mam dwóch synów. Jak wcześniej wspominałam, jeden 21, a drugi 18 lat. I karmiłam ich bardzo długo, jednego przez 3 lata, drugiego przez 2 lata. Więc nie byłam przygotowana na to, że ja nie będę karmiła mojego syna. Byłam zdruzgotana. Ciągle patrzyłam, chodziłam do łazienki, patrzyłam, ściskałam, lałam wodę ciepłą, próbowałam jakimiś sposobami, żeby mi ten pokarm przyszedł. I w końcu na trzeci dzień, czwarty, przepraszam, na czwarty dzień przyszedł ten pokarm, nawał tego pokarmu, miałam go bardzo dużo.
Oczywiście bardzo dużo piłam, bardzo dużo piłam i to mi pomogło. Pomogło mi rozkręcić tą laktację. Bardzo dużo piłam. Oczywiście bardzo byłam szczęśliwa. Przyjechałam do niego, bo nie wypuścili na trzeci dzień mnie wypuścili do domu, ale że on się urodził w Rzymie, a ja mieszkam w Latinie, także żeby nie jeździć tam i z powrotem, to zostałam w hotelu w Rzymie i przychodziłam do szpitala 7 razy na karmienie, bo na początku miał 6 karmień, później on spadał z wagi i dostałam dodatkowe karmienie. Później jak go podłączyli właśnie do karmienia tego dożylnego, miałam taki problem, że nie wszystkie pielęgniarki chciały mi go wyciągać z inkubatora. I to było dla mnie okropne, że nie dawały mi go karmić piersią. I były takie zmiany, że mi dawali i przychodziłam 7 razy, albo tam zostawałam na kilka godzin, już nie wracałam, tylko właśnie mnie wpuszczali na te karmienia i wchodziłam na te karmienia i później czekałam na korytarzu i wchodziłam na tą godzinę na karmienie. I karmiłam go co 3 godziny regularnie. Byłam bardzo szczęśliwa, że już mogę go karmić, że ta mleczko przyszło i nagle spotkanie takie ze ścianą, z takim murem, gdzie ja byłam pewna, że właśnie wszyscy są za tym, żeby matka karmiła piersią, a jednak nie do końca, bo też właśnie personel medyczny oczywiście mówiąc, że mogę mu wyciągnąć tą igłę z tego, bo miał wenflon miał wkute, że mogę po prostu mu wyciągnąć, potem ciężko będzie, że po prostu jest ciężko się wkuć. Ja to wszystko rozumiałam, ale przecież oczywiście jak wyciąga dziecko, trzymam przy piersi, to też uważam, tak? On był podłączony jeszcze miał do bicia serduszka, tam do stópki, także był podłączony do tej aparatury, ale skoro inna, powiedzmy sobie, inny personel tam na innej zmianie mi wyciągali, mi dawali, byli za tym, że on był karmiony, bo lekarz także mówił, że najlepsze dla niego jest mleko matki, także spotykając się na innych dyżurach z innymi pielęgniarki, które mi nie chciały go dać, jeszcze próbowałem mi mówić, że robię mu krzywdę w ten sposób, bo oczywiście jeżeli mu wyjdzie ten wenflon, będą musiały go znowu kuć. Także wywoływały też takie poczucie winy we mnie. I w końcu już byłam tak skołowana, że nie wiedziałam, czy dobrze, czy nie. I Zaczęłam mieć nawałnicę tego pokarmu, płakałam, że ja mam już to mleko, a nie mogę mu dać. To było straszne. On był 21 dni w inkubatorze. Przeżywaliśmy to strasznie. Tak jak mówiłam, w pierwszych tych dobach on bardzo spadał z wagi. Ja odciągałam mleko, bo ostatni raz można było go karmić o 23 i później już nie można było. I przez noc, żeby miał ten pokarm, ściągałam. Ściągałam ten pokarm. W ten sposób też tą laktację jakby rozkręcałam, odciągając pokarm. Ja bardzo dobrze się odnalazłam z tym laktatorem. To jest laktator elektryczny. Chciałam Wam tutaj pokazać. Mam nadzieję, że <laughs> to wszystko nie spadnie. Oj, synuś. Masz, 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 syneczku. Masz, kochanie. Jedz, słoneczko. Masz, kochanie. To jest taki laktator. Bardzo dobrze mi służył. W tej chwili już go oczywiście nie używam, bo mały ma roczek, ale używałam go. Ej, kochanie. Co, kochanie? Nie chcesz już cycusia? I co, kochanie? Balonika chcesz? Balonika chciałeś? Już mamusia ci da. Poczekaj. Zmieniliśmy cycusia na drugiego. Bardzo lubi sobie zmieniać. Także ten laktator mi bardzo dobrze, bardzo dobrze służył. Bardzo sobie tym laktatorem rozkręciłam tą laktację. Bardzo dużo piłam, bardzo też dużo jadłam, bo ciągle byłam głodna. Także laktacja się rozkręciła na dobre. Po 21 dniach malutki wyszedł z inkubatora. Pierwszy raz mogłam zobaczyć go ubranego, ubrać go. Pierwsze ubranko. Chyba, nie wiem, najpiękniejszy to był dla mnie właśnie ten moment. Dla mnie on tak naprawdę się urodził wtedy. Tak jakby się urodził wtedy, bo dopiero pierwszy raz mogłam ubrać go w ubranka. Byłam bardzo szczęśliwa. Ale jeszcze to nie był koniec jakby walki. Nie mogliśmy wrócić do domu.
Musiał jeszcze zostać, ale nie wiedzieliśmy, że jeszcze najgorsze jest przed nami, że mój malutki z powrotem trafi, ledwo wyjdzie ze szpitala, z powrotem trafi do szpitala i od nowa będziemy prowadzili nową walkę. Mój mały urodził się z refluksem układu moczowego. Ma jedną nerkę, która pracuje, a druga, jak się urodził, pracowała tylko 30%. Musiał być operowany. Także nasza droga mleczna, laktacja wystawiana została często na próby, kiedy był operowany, kiedy nie mogłam karmić go przed operacją, bo musiał być na czczo. No i w szpitalu, jak był naprawdę, miał zapalenie dróg moczowych, jak miał miesiąc czasu i trafił na oddział. Był cały czas podłączony do kroplówek, był karmiony dożylnie. Miał bardzo wysoką gorączkę. Walczyliśmy o jego życie, bo to było bardzo silne zapalenie dróg moczowych, które jeszcze bardziej uszkodziło jego nerkę. Było nam ciężko. Oczywiście taka zmiana nastrojów, takie poczucie bezsilności, taki strach o życie dziecka odbija się na mleku. I miałam takie kryzysy, że po prostu tylko tego mleka było bardzo, bardzo mało albo nie było. Stres bardzo źle wpływa, bynajmniej bardzo źle wpływał na mnie. I wtedy, kiedy naprawdę było ciężko, starałam się nie załamywać i przystawiać go do piersi, nawet jeżeli nie ssał, ale żeby jednak ten jakiś kontakt był. Piłam, bardzo dużo piła mama, tak. I przystawiałam go mimo wszystko. Pokażę Wam kilka zdjęć. Tak, kilka zdjęć. Może wrzucę kilka filmików później.
Jak był w szpitalu, jak my sobie walczyliśmy o to, żebym karmiła piersią. I teraz już ma rok i dalej karmimy piersią i nie zamierzam przestawać. Uważam, że to jest coś najpiękniejszego i coś bardzo zdrowego dla dziecka, które jest chore, które leży w szpitalu, które jest wcześniakiem. Mleko matki jest najlepsze. I ten taka więź, ten taki kontakt. Tak, kochanie? Pozdrawiamy wszystkie mamy. I walczcie. Walczcie o to, żeby karmić. Bo jeżeli możesz, to jest to, co możesz dać najlepszego dla twojego dziecka. To jest najpiękniejsza więź. To jest to, co możesz dać mu najlepsze. Tak, Sunuś? Tak. Pozdrawiamy wszystkich. Buziaki.